Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w 18. już odcinku z serii Łatwo i Powoli Rozmówki u Oli. Tą Olą jestem ja, czyli Aleksandra Laird z najlepszych kursów angielskiego, a Ty dowiesz się dzisiaj, jak powiedzieć w języku angielskim, że miałeś albo miałaś bardzo trudny dzień w pracy. Jak powiedzieć, że straszliwie leje i jak powiedzieć, że trudno jest coś zrobić, albo że trudno jest coś uwierzyć, albo że trudno jest coś zobaczyć, albo że trudno jest coś odnaleźć. Jak to wszystko powiedzieć? A bardzo prosto. I to za pomocą jednego słówka. Jakie to słówko? Tego dowiesz się właśnie teraz. I jeszcze tylko zdradzę, że na sam koniec również powiem, jak zmieniając to słówko, tylko tak minimalnie, można zmienić całkowicie jego znaczenie. Jakie to słówko i jaki to trik, tego dowiesz się dzisiaj, dlatego zapraszam. Zacznijmy od pierwszego naszego wyrażenia. Chcielibyśmy powiedzieć, że bardzo ciężko pracuję. Jak to powiedzieć po angielsku? I work very hard. I work very hard. I powiecie mi tutaj, Ola, ale hard przecież oznacza, że twardy, coś jest twarde, no nie? No tak. I to jest powód, dla którego nie należy, słuchajcie, uczyć się z jakichś list 1000 najczęściej używanych angielskich słów. Dlatego, że w języku angielskim jedno słowo może mieć naprawdę bardzo wiele znaczeń, często kilkanaście różnych znaczeń, w zależności od kontekstu. W tym kontekście słówko hard oznacza ciężko. I work very hard. Gdybyśmy chcieli to przetłumaczyć słowo po słowie, to byśmy może powiedzieli I work very heavy, bo po polsku ciężko, no nie, po angielsku heavy, ale nie. Nie można powiedzieć I work very heavy, to byłaby kalka językowa, byłby to błąd i to by spowodowało, no właśnie, to, że nie byłbyś albo nie byłabyś w stanie, nie byłabyś zrozumiana. I work very hard. Bardzo ważna uwaga już na samym początku. Być może wpadło Ci to w ucho, ale jeżeli nie, to ja Ci podpowiem. Zwróć uwagę na to, że ja nie mówię hot, tylko ja mówię hard. Hard. Musi być d na końcu. Dlaczego? Dlatego, że istnieje inne, bardzo podobne słówko w języku angielskim. I jeżeli ja sobie powiem hot, tak jakbym to powiedziała po polsku, nie? Ubezdźwięczniamy, nie? Po polsku nie powiemy bóg, tylko mówimy book. A w języku angielskim, jeżeli na końcu jest d, musi być to wypowiedziane dźwięcznie jako d, ponieważ hard to jest tutaj ciężko, a heart to jest serce. Więc jeżeli ja powiem I work very hard, to znaczy, że ja pracuję bardzo serce, co nie ma najmniejszego sensu. Więc I work very hard. I work very hard. No dobra, a jak powiemy w języku angielskim, to był trudny wybór, ok? Tu ciężko. A teraz, że trudny, widzisz? Drugie znaczenie tego samego słowa. It was a hard choice.
It was a hard choice. To był trudny wybór. It was a hard choice. Teraz tak. Słówko a nam się połączy w wymowie z was, więc to będziemy wymawiać jako was a. Was a. Co to jest was a? No właśnie. Jeżeli masz czasami trudność w zrozumieniu Anglika, to właśnie dlatego, że to nie chodzi tylko o poprawną wymowę, ale też o linkowanie, łączenie słów. Więc it was a hard choice, czyli to był naprawdę trudny wybór. I teraz tak, jeżeli chcesz się nauczyć mówić po angielsku, to ty musisz absolutnie zacząć po tym angielsku faktycznie mówić. No więc powtarzaj za mną. It was a hard choice. It was a hard choice. To był trudny wybór. A jeżeli chcesz również być w stanie po angielsku nie tylko mówić, ale też i pisać, to przepisz to oto wyrażenie w komentarzu. Nie tylko to jest okazja do tego, żeby sobie poćwiczyć, ale również ja wszystkie wyrażenia zawsze sprawdzam i poprawiam, jeżeli widzę jakiegoś byczka, tak żeby nie uczyć się z błędami. Zanim przejdziemy do kolejnego przykładu, pozwól, że zadam Ci pytanie. Czy Ty też chciałbyś albo chciałabyś w tym roku być w stanie aplikować do firm, w których język angielski jest priorytetem? Czy chciałbyś albo chciałabyś dostać lepszą pracę albo uzyskać w swojej obecnej pracy awans? Jeżeli tak, to wpisz w komentarzu słówko tak. Czy Tobie też zależy na lepszych relacjach z ludźmi? Czy chcesz być w stanie dogadać się z ludźmi w pracy, mieć lepszy kontakt z tubylcami i mieć nowe przyjaźnie dosłownie na wyciągnięcie ręki? Jeżeli tak, to wpisz w komentarzu słówko tak. Czy Ty też chcesz mieć lepszą pewność siebie? Czy chcesz w końcu otworzyć się na ludzi i być w stanie mieć z nimi normalny kontakt i zacząć w końcu spełniać swoje marzenia? Jeżeli tak, to wpisz w komentarzu słówko tak. Czy Ty też chcesz mieć lepsze życie i być w stanie bezstresowo załatwiać sprawy życia codziennego, czy to w szkole, czy to w banku, czy to w sklepie? Jeżeli tak, to wpisz w komentarzu słówko tak. Czy Ty też chcesz, żeby było Ci łatwiej podróżować po świecie? Jeżeli tak, to wpisz w komentarzu słówko tak. Jeżeli Twoja odpowiedź na którekolwiek z tych pytań brzmi tak, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Istnieje naprawdę bardzo prosty, ale mało znany sposób, dzięki któremu Ty też jesteś w stanie zacząć komunikować się swobodnie i samodzielnie w języku angielskim w bardzo krótkim czasie, bez względu na Twoje doświadczenia, talent do języków albo wiek. Jak to wszystko osiągnąć, to zdradzę podczas nadchodzących bezpłatnych warsztatów. Praktyczne zajęcia, które pomogą Tobie w końcu otworzyć się na język angielski i które pozwolą Ci osiągnąć te wszystkie Twoje plany i marzenia.
Jak możesz zapisać się na warsztaty? Wystarczy, że zerkniesz w link pod tym filmem, kliknij w niego, zapisz się, a ja Tobie wyślę link dostępu w dniu warsztatów. Oczywiście, tak jak powiedziałam, warsztaty są bezpłatne, ale zdradzę Tobie już teraz, że będzie to też okazja, żeby dowiedzieć się więcej na temat naszego programu, który do tej pory był niedostępny już od ponad roku, Klub All Inclusive, w którym już za 97 funtów to ja osobiście będę Ciebie prowadziła przez ten cały proces i gdzie dostaniesz dostęp do wszystkich kursów i materiałów, które pomogą Ci ten angielski ogarnąć. Także warsztaty są bezpłatne, a jeżeli faktycznie podchodzisz na poważnie do nauki języka angielskiego i chcesz być prowadzony albo prowadzona przez dłużej niż tylko dzień lub dwa, to będzie do tego okazja, więc bądź na pewno, dowiedz się więcej. Tak jak powiedziałam, ten program był niedostępny przez bardzo długi czas. Będzie to pierwsza okazja do tego, żeby dołączyć wielkie otwarcie klubu All Inclusive. Przyjdź i dowiedz się więcej. A teraz ja bym chciała powiedzieć, że było mi w coś trudno uwierzyć, ciężko mi było w coś uwierzyć. To zdanie będzie bardzo ważne, ponieważ będzie podstawą do naszych pozostałych zdań. Ok? Jeżeli jest mi coś ciężko zrobić, na przykład uwierzyć, to powiem it is, czyli it's hard to believe, ok? It's hard to believe. Mnie interesuje, żebyś zrozumiał albo zrozumiała tutaj tą ramkę. Coś, jakiś podmiot, jakaś rzecz is hard to i teraz czasownik. Bo na tej ramce możemy zbudować wiele innych wyrażeń, jakich to zaraz Ci pokażę. Ale na razie it's hard to believe. No trudno mi jest w to uwierzyć. Powtarzaj za mną. It's hard to believe. Jest ciężko mi w to uwierzyć. Dobra. A teraz zauważ, że ja mogę sobie zamiast tego it podstawić coś innego, na przykład jego podejście. Znowu rzeczownik, tak? Jego podejście jest trudne do przyjęcia. His attitude is hard to take. Widzisz? Niby inne zdanie, ale jednak zasada jest identyczna. Tutaj jakiś mój rzeczownik, nie? His attitude, czyli jego podejście w tym przypadku, znowu is hard to i teraz nie believe, tylko take, do przyjęcia, widzisz? I tym sposobem nie musisz się uczyć dużo nowych wyrażeń, możesz na tej samej zasadzie zbudować wiele różnych zdań. Powtarzaj za mną. His attitude is hard to take.
Powtórzyłam powoli, ale gdyby Ci to powiedział Anglik, to byś zauważył albo zauważyła zaraz, że tak, to by nam się połączyło razem, jak również to. Więc tak naprawdę te trzy wyrazy wymówimy jako jeden. His attitude is hard to take. His attitude is hard to take. No jego podejście jest trudne do przyjęcia. His attitude is hard to take. His attitude is hard to take. Jest możliwość popełnienia błędów w tutaj literówki, jeżeli chodzi o attitude. Dlatego bardzo mocno zachęcam Cię do tego, żeby całe zdanie przepisać w komentarzu i żeby sobie to przećwiczyć. Ok? I teraz tak. Jeżeli już wiesz, że ma być rzeczownik is hard to i dalej czasownik, to jak powiem, że taka praca jak ta to jest ciężka do znalezienia. Jakby to było? Odpowiedź na to pytanie znajdziesz w notatkach, dlatego że przygotowałam dla Ciebie bezpłatną ściągę, w której znajdziesz wszystkie wyrażenia w języku angielskim wraz z wymową, no bo to bardzo ważne, oraz z polskimi tłumaczeniami. Jeżeli lubisz mieć wszystko w jednym miejscu zorganizowane, to koniecznie się postaraj o te notatki. W jaki sposób możesz je uzyskać? No, bardzo prosto. Link masz w opisie do tego filmu. Kliknij i tam możesz te notatki uzyskać. Dobra, a jak powiem po angielsku leje jak z cebra? Można powiedzieć it's raining cats and dogs. No dobra, można, ale mogę to powiedzieć dużo łatwiej. Jeżeli chcę powiedzieć, że bardzo leje, to nie powiem it's raining very much, tylko powiem it's raining hard. It's raining hard. Czyli, że bardzo leje, używamy słówka hard. No widzicie? Dlatego czasami jest nam trudno mówić po angielsku, bo próbujemy tłumaczyć słowo po słowie, a tak to nie działa. Trzeba nauczyć się mówić poprawnie. It's raining hard. To znaczy, że bardzo mocno leje. Jeszcze raz. It's raining hard. Zwrócę tutaj od razu uwagę na bardzo często popełniany błąd gramatyczny przez nas Polaków. Jeżeli mamy ten czas ciągły is raining, bardzo często się zdarza, że zapominamy tutaj o tym czasowniku is. Więc nie powiemy nigdy it raining hard, musimy powiedzieć it is raining hard. Pamiętajcie, ten czas continuous jest jak rower. Jest jedno koło i jest drugie koło, ok? Żebyś mógł pojechać na tym rowerze, to musisz pamiętać, jedno koło to jest is, a drugie to jest czasownik z końcówką ing, ok? Na jednokołowcu nie jeździmy, ok? A chyba że w cyrku ktoś. To wtedy. Bardzo ważne wyrażenie tutaj. Jeżeli jest taka szansa, że powiedzieliśmy coś albo zrobiliśmy coś, co mogłoby kogoś urazić, no to pasowałoby od razu powiedzieć, nie gniewasz się, co?
Jak to powiedzieć w języku angielskim? To wyrażenie znajdziecie w notatkach. Dalej. Jeżeli chcę powiedzieć, że mieszkanie w Wielkiej Brytanii jest dla mnie trudne, albo mówienie po angielsku jest dla mnie trudne, albo cokolwiek innego jest dla mnie trudne, to również użyję tego słowa. Więc tutaj mówię, co mnie boli, w sensie, że mieszkanie w Anglii, mówienie po angielsku, zagadywanie do nowych ludzi, cokolwiek, jeżdżenie samochodem, tutaj w continuousie i potem is very hard for me. Is very hard for me. Ok, jeszcze raz. Living in England is very hard for me. Ważna uwaga, jeżeli chodzi o słówko live, czyli mieszkać. Bo my Polacy to byśmy to chcieli powiedzieć live, no bo l i w, no przecież, nie? Ale w języku angielskim mamy dwa różne typy głoski i. Długie i i krótkie i. Teraz tak. Uwaga! Live przez krótkie i, zrelaksowane i. Robi nam się taka tutaj muszelka, nie? I, taka małża. Live, live. To jest mieszkać. A leave przez i, takie nasze polskie i, to jest odchodzić. I teraz, jeżeli ja sobie to powiem leaving in England, to by to zupełnie zmieniało znaczenie, bo leaving England is very hard for me, to by oznaczało, że opuszczenie Wielkiej Brytanii jest dla mnie strasznie ciężkie. A living in England is very hard for me oznacza, że mieszkanie w Wielkiej Brytanii jest dla mnie bardzo ciężkie. Więc zwracajmy uwagę na wymowę, ponieważ ona jest naprawdę bardzo ważna. Dobra, w takim razie, jak powiedzieć w języku angielskim, że miałam naprawdę bardzo trudny dzień, to będzie w notatkach. A ja już przeskakuję do ostatniego przykładu, który wymaga krótkiego wytłumaczenia. Otóż, jak można bardzo wprowadzić małą zmianę do słówka hard, żeby zmienić kompletnie jego znaczenie? Zrobimy to na przykładzie takim, że ty prawie nie zrobiłeś dzisiaj żadnej pracy. No prawie, że w ogóle. Jak powiedzieć po angielsku, że prawie, że w ogóle? Uwaga, będzie słówko nasze hard, ale będzie miało końcówkę inną, a ta końcówka to jest ly. Hardly. Słówko hardly oznacza prawie, że w ogóle, nie? Więc you did hardly any work będzie oznaczało, że prawie nie zrobiłeś żadnej pracy. Uwaga, znowu, znowu uwaga. W języku polskim możemy sobie robić podwójne negacje. To znaczy, że ja mówię nie zrobiłeś, to zanegowałam, żadnej pracy, żadna, czyli negacja znowu, nie? Bo żaden, no to jest słowo negatywne, nie? W języku angielskim tak nie mogę. Więc ja nie mogę powiedzieć you didn't do hardly any work, bo to byłaby negacja i negacja. Czyli ja bym sama sobie zaprzeczyła. Ja muszę pozytywnie powiedzieć, że zrobiłeś Prawie nic pracy. Ok? Zrobiłeś prawie nic pracy. You did hardly any work. You did hardly any work. I zwróćmy uwagę właśnie na to ly, dlatego że hardly oznacza, że prawie nic, a hard oznacza, że coś jest trudne, ciężkie, no albo twarde. Więc mała różnica. Zobacz, że wystarczy dodać końcówkę ly i już Ci się zmienia znaczenie słowa. Więc to jest super, ekstra cool, funkowe, bo nie potrzebujesz uczyć się dużo, ale potrzebujesz uczyć się z głową, żeby zacząć mówić po angielsku i się w tym języku komunikować. A ja dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję do zobaczenia na bezpłatnych warsztatach, podczas których powiem Ci, co jeszcze możesz zrobić, żeby w sposób naprawdę banalny, ale mało znany, zacząć samodzielnie mówić w języku angielskim bez względu na Twoje doświadczenia, talent do języków, no a przede wszystkim bez względu na wiek, bo każdy jest w stanie w każdym wieku zacząć mówić po angielsku, no po prostu trzeba wiedzieć jak. Do zobaczenia na bezpłatnych warsztatach.